Moja firma zajmuje się importem win, importuje wina bezpośrednio z winnic bułgarskich. W tej chwili w ofercie mam dwie winnice, winnica Villa Vinifera i winnica Darobas. Cechą charakterystyczną tych win jest to, że wina dojrzewają w beczkach dębowych. Oprócz beczek dębowych, takich dębiny popularnej, jaka jest dąb francuski czy dąb amerykański, Bułgarzy używają również swojej beczki dębowej. Najczęściej są to beczki Stara Płanina lub Strandża. Nazwy pochodzą od miejsca, skąd jest pozyskiwane drewno na te beczki. Oprócz tych takich standardowych win z winogron, których taką reprezentacyjną szczepem winogronowym bądź kupażem może być Daroba Special. Jest to kupaż czterech szczepów winogronowych: Merlota, Cabernet, Shiraz i Tempranillo. Wino o bardzo bogatym bukiecie zapachowym i smaku, no, trudnym do opisania. Zachęcam do degustacji. Mavrud to jest taki endemiczny bułgarski szczep winogronowy, który występuje praktycznie na całych Bałkanach, ale Bułgarzy najwięcej z tego szczepu robią win. Robią wina wyśmienite. Cechą charakterystyczną tego szczepu jest to, że wina z tych winogron charakteryzują się bardzo dużą owocowością. Bardzo charakterystyczne jest to, że jest bardzo wyraźny aromat wiśni, takiej świeżej, świeżej wisienki. To trzeba próbować. Słów brak do opisania tego wszystkiego. Zachęcam do lektury na stronie internetowej wina-sadowski.pl. No i do degustacji najczęściej na targach. Zapraszam.